Hej, dzień dobry, z tej strony PolishMichaelGamer i witam Was w kolejnym odcinku z matury próbnej CKE grudzień 2022. I tutaj rozwiążemy sobie zadanie 13. Polecenie brzmi: dana jest nierówność 2 minus x przez 2 większe lub równe x przez 3 minus 3. Największą liczbą całkowitą, którą spełnia tę nierówność, jest. No i rozwiążmy to za tą nierówność, to zadanie. Co bym tu na początku zrobił? Zrzućmy sobie te mianowniki tutaj, czyli pomnóżmy wszystko razy 6, czyli przez, powiedzmy, coś, co zrzuci nam oba równocześnie, czyli 2 razy 3, 6. 6 razy 2, 12. Minus 3x, no bo 2, 6 przez 2 daje nam 3, większe lub równe 6 przez 3, 2, 2x minus 18. Przenieśmy to wszystko na jedną stronę, czyli 12 minus 3x większe lub równe, przepraszam, nie, skoro na jedną stronę, no to minus 2x plus 18 większe lub równe 0. Chciałem tutaj chyba za wcześnie tutaj drugą stronę przepisać, napisać, ale już jest dobrze. No i teraz dodajmy to do siebie 30 minus 5x większe lub równe 0. I teraz dla usystematyzowania 30 większe lub równe 5x dzielone na 5, 6 jest większe lub równe x, czyli x jest mniejsze lub równe 6, czyli to będzie zbiór od minus nieskończoności do 6 włącznie z szóstką. Zatem największą liczbą całkowitą, która spełnia tę nierówność, jest 6, czyli odpowiedź A.